Siemanko wszystkim, z tej strony Lodowa, to jest trzecia część gry Battlefielda trzeciego. Jest ze mną Bonzo.
Siemka.
Oczywiście zobaczymy też z Bonza perspektywy ten u jego, na jego kanale. Zobaczycie to w górnym rogu albo w opisie filmu. Gramy na deathmatchu zespołowym na mapie kanały No Shark. Czy jakoś tak.
Kanały i tyle.
No. Większość tak zna.
A. A ty... Ja gram bronią P P dziewiętnaście z tłumnikiem, koli... kolimatorem? Kobrą? Kobrą chyba. I z tłumnikiem. Kurczę.
Ja gram M szesnaście z laserem, e, chwytem przednim i nie wiem co to za... jakim celownikiem. Cholera. Dobra, zmienię jakąś, może na... Może sobie zmienię na M cztery albo U M P. Ale to trzeba tutaj, M cztery jest, dostosuj wyposażenie, holograficzny chwyt laser, dobra.
No to... Czasami mogę chwil trochę lamić, bo mam, dawno nie grałem i może mi skill spaść.
No ja to samo.
Chociaż, chociaż mam osiem na jeden.
No, ty masz, czekaj, a jesteśmy razem w drużynie? Nie, jesteśmy przeciwko sobie.
Trudno, to się będziemy zabijać.
Mm, ja mam zero na jeden już.
Ile masz F P S-ów?
O, jest, jestem. Ja mam osiemnaście, na razie, czekaj, e, Bonzo. Weź przejdź do, ja stworzę drużynę, przejdź do Foxtrotu.
O. Za chwileczkę, tylko zginę. Pozwól mi na to.
Nie.
Wyjdź.
Nie zgapię, bo Kilbis nas weźmie na akta.
Prawa autorskie. Być zaraz nam każe wykupywać prawa autorskie. Zapłacimy za zboże.
Jak za zboże. Jak z, za pięć ton zboża. Jak nie więcej. Tam bałwanie, nie świeć mi laserem po oczach.
Przy, przeczytałem kole, ten kolesia nick Klocucha. Koleś miał T B jakoś tak. T B coś tam. Uuu, Klocuch.
Ale ich zamiotłem ładnie. Oj, mi się dwójnik odblokował.
Ale... Ale konwersacja ciekawa.
O, bonzo jest. Hmm. O. No nie zdążyłem się schować. Co to? A, ten dwójnik. To nie chcę na razie. Dzięki. Zabiłeś dziada?
Łódź. Kazika zabiłem.
A gdzie był tamten?
E, nie wiem. Nie wiem, o którego ci chodzi i o co ci chodzi w ogóle.
A tego, co cię zabił?
Nie wiem. Przecież to hardcore, nie widać tych killa, tego.
No to co?
Kam kamery.
Mniej więcej wiesz, skąd strzela, nie?
Nie. Nie zwracam uwagi. Ej! Kurczę.
A, nie zauważyłem, że gościu leży. Jakie to zrobiłem. Ale teraz dziada załatwię.
No, życzę powodzenia.
Już go zabiłem.
Tobie i twojemu skillowi na poziomie stu.
Mam więcej niż sto.
No dobra, sto dwadzieścia.
Nie mam koło dwustu.
No, ja mam prawie pięćset.
No jak ty jesteś no life, nie wychodzisz na dwór, nikt cię nie kocha.
Przynajmniej. Cicho.
<laughs> Cicho.
Zmieniłem się.
Tak, zmieniłeś się.
No się przepraszam bardzo. Ja w domu dzisiaj byłem tylko pół godziny.
Tak.
Do dwudziestej. A później już się zmieniło.
I tak, i tak, i tak długo.
No!
O, ktoś mnie uratował.
Nie, chciałem znowu zaśpiewać, ale zaraz były prawa autorskie.
Ja dzisiaj w ogóle w domu nie byłem, dopiero teraz przyszłem, to od razu z tobą zacząłem nagrywać. Tak to jakoś mnie nie ciągnie do domu.
Ja niestety musiałem przyjść. Powodów nie zdradzę, ale powiem, że musiałem przyjść.
O, jaki dziad. A ten S K S to w ogóle jest O P, że głowa mała.
No nie jest O P, tylko nie, nie ma odrzutu.
No tak.
No nie ma odrzutu, zero, zero odrzutu ma.
Zesraj się, a nie daj się.
No nie wiesz, że to weź sprawdź sobie, Jezu. Jeśli ty masz.
No żal, jak ja to pięknie zrobiłem.
Hmm, zmieńmy broń, czy będę się mylił w tym. Może byśmy wzięli... Hmm. A dobijmy ty, ponad tysiąc zabić usasem. Hehe.
Usas chyba jest niedozwolony.
Jak mnie zabiję, to się zdziwię. Yeah, pie, pie, pie.
Jest kosa.
Yeah, oj, sorry. No to sprawdzimy.
O, nie zauważyłem gościa.
Oczywiście zasady się nie wyświetlają.
No bo widać, że jakiś... O, o, właśnie chyba leci walka e, tego hardkorowego koksa Burnejki. <clears throat> Oczywiście Burnejka pewnie wygra.
No Najman wygra.
Tak, Najman.
Nie, my...
Człowieku.
Ja myślę, że on wygra.
Tak, Najman z Burnejką. Burnejka go zabije.
Ale Burnejka też nie ma wytrzymałości.
Nie ma w... Nie ma!
No.
Tak, dzisiaj niedawno, zanim zaczęliśmy grać, co oglądałem filmiki tego, yy, jak Najman się klepał ze Saletą, nie? Saleta nic nie robił, dopiero pod koniec akcji wziął, obrócił się, przycisnął go łokciem i Salet i Najman odklepał, nie? Drugi raz zaczął kopać, zaczął kopać go, nie? I jak to się nazywa?
Ale powiedz mi, co ma piernik do wiatraka?
I s...
Co ma piernik do wiatraka?
No dobra, ty Saleta, ty. Jak miał Saletę, by mógł go ciągle obkładać, a ten Saleta go złapał i... No, ale co było z Pudzianem? Pudzian kopów mu nasadzi i...
Ach.
No nie, a, to tak.
Zestraj się, nie, zestraj się, nie daj się.
Tak, ja bym... Burnejkę, Najmana, wszystkich tam rozklepał.
Mhm.
Nie wierzysz mi?
Nie.
To uwierz.
To się może przeciągnąć ten nagranie. Wyłączymy się w połowie tego. Zapomnimy, że nagrywamy i pojedzie cisza. Albo zaczniemy się znowu wygłupiać.
O Boże. A Kilbisa nie ma?
Nie ma, chyba że go zaprosić. Chyba nie ma. Możesz go zaprosić, jeśli jest.
O, następna, następny medal adwersarzu.
Słaby jesteś.
Ja panu life'ie.
Nie, kurde.
Skąd oni strzelają? Znowu się zaczyna strzelanie ze wszystkich dziur i odmętów świata.
No fajnie ty. No dokładnie. Zaraz koniec.
Woda w proszku. Zaraz koniec, to jest do czterystu.
No to co? Jak jeszcze czterysta liczyć umiesz? Jeszcze dwieście.
No tak, mówię, że to jest do czterystu. Słuchaj uchem, a nie brzuchem.
No. No sorry, ale ja tylko trzepię uszy o wannę i ich nie myję.
<laughs>
Rzuć mi tu apteczkę.
No to chodź tutaj.
No to chodź tutaj.
No to wal się.
Jestem pod ostrzałem.
No też jestem, no co?
A już nie.
Dlatego mówię podejdź.
Pakuję ci punkty?
No. Au. To znowu ten sam frajer. Przykampmy. Jep. Ciach. Kurde.
O.
Trzeba być dobrym.
szesnaście na siedemnaście.
Fajne staty.
No już mam gwiazdkę. Hmm.
Czym?
Czym? E, M cztery. Czym tu se zagram? Może U, U M P? Ale to już se będę tu wbijał. Szturmowcem.
Mi niewiele brakuje znowu do gwiazdy szturmowca. Do czwartej.
Hmm. Ja mam dopiero wszys-, we wszystkich po jednym.
Oczywiście do Battlelogu.
No i oczywiście.
Do, oczywiście do battle... No.
No, no.
Oczywiście do naszych battlelogów będzie, będą linki w opisach filmów.
Tak. No, u mnie i u Bonza.
Zobaczcie jak, zobaczycie jak lodówa lami.
No. No fajnie. No trochę, nie, tym się nie da grać. Hmm.
Czym?
U M P. Dobre jest, ale
W demie było dobre.
w demie wszystko było dobre.
Zabija mnie woda w proszku. Słyszałeś to? Rosjanie wymyślili wodę w proszku, ale nie wiedzą jak, w czym ją rozpuścić.
We wodzie.
<laughs>
No fajnie ty. Typek z, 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 ze Saigi. Nie widziałem go, ten od razu się wychylił bania. Może teraz po tym
Że mi się trzydzieści F P S-ów na wysokich trzyma, to jest dziwne.
trzydzieści, ja mam tak.
Ale mi się nawet nie rusza, nie? trzydzieści F P S-ów jest równo i...
Ja mam, ja mam dwadzieścia. dwadzieścia jeden, dwadzieścia.
Mi się zawsze wahało tak właśnie bardzo nisko.
O cholera. Dobra.
A w, Minecra- a w Minecrafcie to dwieście się trzymało.
Minecraft to...
Jedna bajka.
Wiesz co.
Nie wiem.
Ciul pokampimy trochę.
Dwa na, e, Saiga dwa na, Saiga, nie? Koleś jakiś dziwny.
No. O, i zabił mnie oto Kazik.
Jej! Triple!
No, żal. Nawet nie dadzą się zrespić.
No idiota wszedł mi pod ogień. No dobra, nie idiota, przepraszam.
No i ty. M K trzy A jeden. No to co? Mm, usas, usas, usas. To jest.
Usa, usa slami na starsze, na większe odległości.